BRIC, czyli tych, które w perspektywie 2025 roku będą w stanie zrównoważyć dominację amerykańską czy prymat dyplomacji amerykańskiej w środowisku międzynarodowym. Grupa BRIC mówi o Brazylii, Indiach, Rosji, o Chinach. To jest ten kontrargument, więc to jakby pole do dyskusji. Wskazuje się także na to, że kryzys finansowy z 2008 roku bardzo dotknął potencjał gospodarczy Rosji, bardzo uszczuplił jej możliwości oddziaływania. Fakty są absolutnie niepodważalne. Można tylko dodać, że Rosjanie skonsumowali 2/3 swojej nadwyżki finansowej, którą zgenerowali w wyniku rosnących cen, czy dzięki rosnącym cenom surowców energetycznych. Ja nie zgadzam się z tezą, którą w zasadzie poruszają właśnie wszyscy ci, którzy negują jakby możliwości obrony Rosji przed kryzysem finansowym, a mianowicie to, że Rosja jest, prawda, na skraju bankructwa, że to, że wpompowała grube miliardy dolarów w sektor bankowy, jakby spowodowało to, że jednak nie ma efektów gospodarczych, gospodarka jest niezmodernizowana, pieniądze przepadły. W rzeczywistości należy zwrócić uwagę jednak na to, że Rosja ma ten najprostszy, niektórzy analitycy mówią najbardziej prymitywny, ale skuteczny instrument generowania zysków finansowych, a konkretnie mówię o handlu surowcami energetycznymi. No niestety, faktem jest, że gospodarka rosyjska nie jest zmodernizowana, przez dłuższy czas pewnie nie będzie, ale Rosjanie są w stanie przetrwać kryzys finansowy, wrócić do pewnej ścieżki rozwoju gospodarczego, wykorzystując właśnie te najprostsze i najczęściej na Zachodzie krytykowane instrumenty polityki gospodarczej. Co więcej, bardzo kontrowersyjną kwestią jest także to i w zasadzie nie wiadomo po czyjej stronie zapisać, czy in plus, czy in minus, jest fakt zaangażowania się Rosji w kryzys gruziński. Bardzo mam nadzieję, że dyplomatycznie to miało zabrzmieć. Szczególnie analitycy wojskowi podkreślają, że Rosja w ten oto sposób potwierdziła swoją potęgę militarną. Można powiedzieć tak, w pewnej perspektywie. Natomiast patrząc na politykę zagraniczną Rosji, jakby ambicje Federacji Rosyjskiej w środowisku międzynarodowym, ja śmiem twierdzić, że raczej było to nie do końca potrzebne zaangażowanie. Swoje oczywiście potrzeby Rosja zrealizowała, ale w perspektywie długofalowej Raczej Moskwa więcej traci niż zyskuje. Traci prestiż, traci argument przyciągający, czy jakby umożliwiający przyciągnięcie republik poradzieckich do współpracy z Rosją. Niemniej fakt się stał. Prawdą jest to, że Rosjanie w tym momencie zachowali się, zresztą oni sami tak twierdzili, że zachowali się w analogiczny sposób do Amerykanów. Stąd jakby w percepcji rosyjskiej potwierdzenie tego, że Rosjanie dbają o swoją strefę interesów i są, a strefa kaukaska należy do tych najbardziej żywotnych interesów, więc zobligowani są w ten oto sposób, nawet z użyciem siły, bronić tam żywotnych potrzeb dla polityki zagranicznej. Nie chciałabym przedłużać, bo naprawdę jest jeszcze wiele wątków, o których można mówić, wiele rzeczy, które są bardzo kontrowersyjne. Wiem, że nie mamy czasu, a także nie chciałabym zabierać niepotrzebnie czasu prelegentom, znacznie ciekawszym. Powiem tylko jedno, że w zasadzie wniosek miałabym taki dosyć ostrożny, ale pozostawiający pole do dyskusji. Rosja jest państwem, jest mocarstwem, które wraca do gry. To jest fakt, który się, znaczy fakt w zasadzie niepodważalny, to jest proces, który się rozpoczął, tak jak powiedziałam, w połowie lat 90. Niemniej jest najsłabszym partnerem z grona państw wiodących, kluczowych dla środowiska międzynarodowego. Niemniej z drugiej strony zauważam jedną bardzo istotną sprawę. Rosja, jak żadne inne wielkie mocarstwo, przynajmniej z tej powiedzmy puli słabszych, ma niesamowitą wolę polityczną odgrywania istotnej roli na arenie międzynarodowej. Bardzo dziękuję.
Pięknie dziękuję. Ja widzę, że ten mikrofon coś tutaj może...
Nie, panie profesorze, ja nigdy w życiu przed panem nie mam mowy. Ale nie, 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 nie.
Gdzież tam, panie ambasadorze, ale nie przekomarzajmy się.
Tak.
Ja czekam na pana
Dobrze. Mam taką prośbę
Tak, proszę.
słowa.
techniczno-organizacyjną tylko, bo coś nam tu trzeszczy.
No.
Tam ktoś podpowiadał, że jeżeli tak się będzie działo, to wtedy zmienimy mikrofon.
No bo wiem, kto trzeszczy. Pan dyrektor Strąg, który nas podsłuchuje w Busku.
Spróbujmy... Tak. A to właśnie.
Podobno.
Pozdrawiamy pana dyrektora.
Pozdrawiamy, tak.
Dyrektora biblioteki, bo państwo może nie wiecie tego, ale znaczy większość pewnie wie, że dzisiejsze spotkanie jest transmitowane w internecie, zarówno dźwięk, jak i obraz, i pan dyrektor, współgospodarz dzisiejszego spotkania jest akurat w Busko-Zdroju. W związku z czym pozdrawiamy serdecznie pana dyrektora no, w znacznie piękniejszym otoczeniu przyrody zapewne. Spróbujmy zmienić ten mikrofon, być może będzie głośniej. A ten wyłączymy.
Tak,
Może
Można, ale kwestia prawdy.
O.
O, coś jednak troszkę się na razie podłącz.
Zdaje się, że pan mój włączył. Nie, okej.
Nie, starałem się nie.
Dobrze, dobrze. Zaczynać?
Proszę.
Ile minut?
No, nie musi być tak długo, bo możemy do 10, ja myślę, że tak.
No nie, ale to jest tak realnie, no nie 10, tak?
Do 10 minut.
O Jezu.
Tak długo? Może być 5, może być 5.
Ale no nie.
Bo 5 to trudniej jest, prawda?
Spróbuję, ale to niech pan potem mi brutalnie przerywa, tak.
Zostało maksymalnie. Będę przerywał. Dziękuję.
Po pierwsze książka. Serdecznie gratuluję. Ja zrobiłem to, już mam, zrobiłem to nie dla celów takich, żeby coś się czepiać, ale to są karteczki, które pozaznaczałem z napisami do wykorzystania przy różnych występach, artykułach, wypowiedziach. To mi służy jako pewien podręcznik, kompendium i powoływanie się na naukową książkę, którą niewątpliwie ta książka jest, za co serdecznie dziękuję, ponieważ to mi dalej będzie służyć. Pani powiedziała, że są wymogi naukowe, ostre, twarde reguły, one są spełnione. To jest niemalże jak podręcznik akademicki. Serdecznie dziękuję. I to jest pierwsza uwaga. Druga, widać, że znaczy, odbiega Pani od tego tonu mówienia, myślenia i pisania o Rosji u nas. Pisania, mówienia podszytego strachem, subiektywnego, z pozycji różnych pretensji polskich do Rosji. Jest to pisane tak, jakby to pisał niemiecki autor, amerykański czy francuski, czego też serdecznie gratuluję, bo to tego się powinniśmy w Polsce takiego spoglądania na Rosję uczyć. Inaczej nas nie będą szanować. I to jest, zgadzam się tu również z konkluzją, to jest trzecia uwaga, że Rosja nawet nie to, że sama wchodzi w Gruzji, próbowała pokazać światu siłę, ale ja czytam Gruzję jako takie rozliczenie się z Kosowem. Błąd popełniliśmy z Kosowem w moim przekonaniu po raz pierwszy, naruszając granice państwowe po wojnie, bez sankcji, bez decyzji ONZ-u.
I oni na to odpowiedzieli po prostu, no, w taki zgrabny, niedźwiedzi sposób, no, bym powiedział. No ale to tak trzeba czytać ten gest za gest. Natomiast to wcale nie znaczy, że Rosja Gruzją weszła do świata, do polityki światowej. To jest inne rozliczenie. Wchodzi, bo została przyzwana wręcz. Ten świat, do którego Rosja ma wejść, głęboko się przeorganizowuje. Ten świat pogonił i rozwalił kryzys. Zobaczcie, ja myślę, że i to, że jest Obama prezydentem, który jest odpowiedzią na potrzeby tego świata. Nie wiem, czyście zwrócili uwagę, to w ogóle polska prasa nie zauważyła tego. Gdzieś 3-4 dni temu minister skarbu USA powiada, że nie może się świat rozwijać w oparciu o amerykańskie